Tak wygląda aparat wiążący przy prasie. A więc tu mamy nożyk odcinający sznurek. Tu mamy chwytak sznurka. A tu mamy palec supłacza. On tu ma łapać. Tam jest taka sprężynka, on jest częściowo zdemontowany. I właśnie tutaj przez to nie wiążę, bo mi taka kuleczka padła. O, tak jak na tym supłaczu. Ta kuleczka. I muszę przełożyć w jakiś sposób do tamtego. No bo tu jak... O, tu brakuje właśnie. I to musi iść tu. Na razie na tyle. Teraz ten wałeczek mamy zamontowany i przystępujemy do montażu. Te śrubki bierzemy stąd. Przekładamy sobie tutaj. Jest. Oj. Teraz tę część zakładamy tutaj. Siadła. Teraz sprężynkę. Dobrze. No, tutaj mamy tę śrubkę już zakręconą. Myślę, że to powinno już działać dobrze. No nie ma czym, ale o, sprężynuje. A tu mamy bardzo brzydko. Musimy znowu odkręcić tę śrubę i tu wyczyścić to wszystko. I znowu rozbieramy na czynniki pierwsze. Wszystko. No i tu będzie czyszczenie. No teraz mamy w miarę oczyszczone, a więc czynność odwrotna, składanie. To zakładamy tutaj. Sprężynka. No i nakrętka zaraz pójdzie. Te śruby się tu wkręci.
I po prostu będzie koniec tematu. Teraz skręcamy. I po prostu na tym kończymy. Wszystko wiecie. Dziękuję za uwagę.